Zdradzająca narzeczona próbowała mnie przekonać, że to ja jestem winny jej romansu, więc ją rzuciłem i odszedłem. Zacznę od początku. Wczoraj ja i moja narzeczona byliśmy w miejscu, gdzie miał odbyć się nasz ślub za pięć miesięcy, aby omówić z personelem ostatnie szczegóły. Pojechaliśmy tam osobno, ponieważ ona jechała prosto z pracy. Pod koniec spotkania narzeczona oznajmiła, że jej przyjaciółka właśnie oddała wynajęty samochód i potrzebuje podwózki do domu. Zapytała, czy nie mam nic przeciwko. Zgodziłem się, nie przywiązując do tego wagi. Sala weselna była niedaleko naszego domu, a ja dobrze znam jej przyjaciółkę. Po powrocie do domu próbowałem dodzwonić się do narzeczonej przez następne dwie godziny. Nie odbierała. Około drugiej trzydzieści w nocy napisałem do jej przyjaciółki, pytając, czy wszystko u nich w porządku i czy moja narzeczona do niej dotarła. Byłem bardzo zaniepokojony. W końcu narzeczona wróciła do domu i powiedziała, przepraszam, wszystko zajęło więcej czasu, niż myślałam. Przyjaciółka postanowiła pogadać ze znajomymi, a ja musiałam na nią czekać. Odpowiedziałem, w porządku, nic strasznego, po prostu ostrzeż mnie następnym razem, żebym się nie martwił. Kilka minut później przyjaciółka narzeczonej w końcu mi odpisała, przepraszam, nie dałam rady przyjechać na miejsce wesela. Spojrzałem na narzeczoną. Co? Nie spotkałaś się z nią dzisiaj? Dlaczego ona mówi co innego? Byłem zdezorientowany, dlaczego miałaby kłamać? Oszukała mnie. Narzeczona odpowiedziała, nie wiem, nie mogę kontrolować tego, co mówią moi przyjaciele. I wyszła z pokoju. W tym momencie byłem niesamowicie podejrzliwy. Nigdy wcześniej tego nie robiłem, ale zajrzałem do jej telefonu. Tak, zrobiłem to i ani trochę tego nie żałuję. Zobaczyłem, że gdy tylko narzeczona wróciła do domu, zadzwoniła do tej przyjaciółki, która napisała do mnie zaraz po jej powrocie. Zauważyłem też czterdziestopięciominutową rozmowę z numerem, którego nie znałem. W drodze na miejsce wesela. Pytałem narzeczoną, w jakiej firmie jej przyjaciółka wynajęła samochód i zadałem jeszcze kilka pytań. Odpowiadała szybko i wszystko wydawało się wiarygodne. Pomyślałem, że może wariuje? Zdecydowałem, że muszę się uspokoić i przemyśleć wszystko na spokojnie rano. Dziś rano poprosiłem narzeczoną, żeby pokazała mi wiadomość od przyjaciółki, w której ta prosiła o podwózkę. Obiecałem przeprosić za to, że w nią wątpiłem. Odmówiła. Wtedy zapytałem, kiedy wczoraj jechałaś na miejsce wesela, widziałem, że rozmawiałaś przez telefon. Z kim rozmawiałaś? Odpowiedziała, z przyjaciółką, którą potem podwoziłam. Właśnie wtedy zrozumiałem na pewno, że kłamie. Powiedziałem, sprawdziłem twój telefon i wiem, że to nieprawda. Wtedy zmieniła historię, mówiąc, ach, musiałam najpierw spotkać się z kolegą z pracy, żeby omówić pacjenta.
Kto to jest i dlaczego nie mogliście omówić tego przez telefon? Musiałam mu pokazać pewne techniki osobiście. Ten kolega ma na imię David. Byłem bardzo sceptyczny. Nigdy wcześniej się nie okłamywaliśmy. Poprosiłem, żeby pokazała mi rozmowę z Dawidem, ale narzeczona znowu odmówiła. Zapytałem, dlaczego? Jeśli nie masz nic do ukrycia? Czy ty mnie zdradzasz? Nie chcesz już ze mną być? Zawahała się i zaczęła wyliczać wszystko, co według niej było ze mną nie tak. Za dużo pracuję, nie poświęcam jej wystarczająco dużo czasu i tak dalej. Byłem w szoku. W tamtym momencie to wszystko było dla mnie kompletnym zaskoczeniem. Połączyłem fakty i zrozumiałem, że coś jest bardzo nie tak. Znowu poprosiłem o pokazanie rozmów. Namawiałem ją przez około pół godziny. Wiadomości okazały się bardzo bezpośrednie i intymne, o tym, jak bardzo chce z nim być i jak są zakochani. Było tam też mnóstwo krytyki pod moim adresem. Narzeczona zatrudniła się w tej pracy dwa miesiące temu. On jest jej kolegą, starszym od niej o dziesięć do piętnastu lat, rozwiedzionym i ma dwoje dzieci. Utrzymywałem ją finansowo przez ostatnie kilka miesięcy, dopóki nie stanęła na nogi. Pracowałem w nadgodzinach, żeby nie musiała iść do pracy na pół etatu. Kupiliśmy dom, mamy dwa psy i konia. Przepraszam za tak długą opowieść, ale jestem po prostu w szoku. Zupełnie się tego nie spodziewałem. A nasz ślub miał się odbyć za pięć miesięcy. Każda rada będzie mile widziana. Zanim przejdziemy do aktualizacji, mała prośba. Jeśli podoba Ci się ta historia i chcesz, żeby kanał dalej się rozwijał, zostaw proszę subskrypcję. To naprawdę fundamentalna pomoc dla naszej pracy. A teraz, co myślicie o tej sytuacji? Autor powinien był sprawdzić telefon, czy to już przekroczenie granicy? Dajcie znać w komentarzach, a my przechodzimy do pierwszej aktualizacji. Aktualizacja jeden. Dziś wieczorem w końcu udało mi się porozmawiać z narzeczoną o tym, co się stało. Od razu zaczęła obwiniać o wszystko mnie, próbując usprawiedliwić zdradę i kłamstwa moimi problemami z komunikacją i tym, że rzekomo jej nie słuchałem. Stwierdziła, że nie zaczęłaby rozmawiać z tym facetem, gdybym nie spędzał tyle czasu w pracy i poświęcał jej wystarczająco uwagi. Próbowałem wyjaśnić, że pracowałem w nadgodzinach, aby utrzymać naszą rodzinę, kiedy ona miała trudności i żeby nie musiała szukać dodatkowej pracy. Powiedziała, że wolałaby wziąć dodatkową pracę. Co dla mnie jest obraźliwe. Co dla mnie w ogóle nie ma sensu. Była przekonana, że skoro to było krótkie zauroczenie, według niej trwało tylko dwa tygodnie i tylko raz się całowali, to moglibyśmy przez to przejść.
Kiedy przypomniałem jej o wiadomościach, w których mnie poniżała i rozmawiała z nim na intymne tematy, natychmiast unikała odpowiedzi i donikąd w tej rozmowie nie doszliśmy. Powiedziałem narzeczonej, że nie jestem winny tej sytuacji. Zaszła za daleko i powinna była albo ze mną porozmawiać, albo przynajmniej pomyśleć o konsekwencjach. Ale teraz już nigdy nie będę mógł jej ufać, a to wszystko jest wyłącznie wynikiem jej działań. Jeśli chce się usprawiedliwiać, zrzucając winę na mnie, to jej wybór. Pod koniec rozmowy trochę się uspokoiliśmy. Powiedziałem, słuchaj, musimy po prostu rozwiązać sprawę z domem, który kupiliśmy razem, i z dwoma psami. Doszliśmy do wniosku, że albo ja zostanę i wykupię jej udział, albo sprzedamy dom i się rozstaniemy. Co do psów, ustaliliśmy, że jeden z nas dostaje jednego, a drugi drugiego. Na razie to wszystko, ale będę was informować na bieżąco. Ciekawi mnie, co myślicie. Jak byście postąpili z domem pod względem finansowym? Stać mnie na utrzymanie go samemu, ale to dom o powierzchni dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych plus trzy hektary ziemi, które kupiliśmy wyłącznie dla jej konia. Ona zabiera konia i będzie go trzymać w stajni. Aktualizacja dwa. Dzień trzeci. Dziś wieczorem udało mi się przeprowadzić z nią dwugodzinną rozmowę. Omówiliśmy nasz związek i to, co doprowadziło do tej sytuacji. Zaczęła od wyliczania moich błędów w związku. Że nie mogła się ze mną komunikować, bo mam braki w komunikacji, za dużo pracuję, ciągle siedzę w telefonie. Nie zaprzeczam żadnemu z tych punktów. Moją motywacją do tak ciężkiej pracy było zapewnienie bytu naszej rodzinie. Mam dodatkowy biznes w branży e-commerce. Sam prowadzę obsługę klienta, a transakcje odbywają się niemal dwudziestego czwartego lipca, dosłownie zawsze jestem w pracy. Oczywiście, mogłem lepiej kontrolować czas spędzany w telefonie i odkładać odpowiedzi na następny dzień. Problemy z komunikacją mieliśmy oboje. I oto jaskrawy przykład. Nawet nie wiedziałem, że coś jej nie pasuje. Powiedziała, że bała się, że się zdenerwuje, gdyby o tym wspomniała, ale przez to nawet nie dała mi szansy, żebym coś naprawił. Nie jestem idealny. I czasami moje słowa lub działania odbierała jako niegrzeczne. Na przykład, tydzień czy dwa temu próbowałem pomóc jej z budżetem i finansami, aby stworzyć plan, który pomoże jej stanąć na nogi. Pracuję w branży finansowej i robię to dla klientów na co dzień. Kiedyś powiedziała, że jest mi winna chyba parę dolarów i odda je po wypłacie. Odpowiedziałem coś w stylu, wydaje mi się, że kwota jest trochę większa. Sprawdźmy przelewy na nasze wspólne konto. Okazało się, że była winna ponad dziesięć dolarów. Nie chciałem jej upokorzyć, a jedynie pokazać, ile wkładam w nasz budżet. Odebrała to jako próbę zawstydzenia jej. Możliwe, że wybrałem zły moment.
Powiedziała, że stałem się zbyt skupiony na pieniądzach, ale moim celem było tylko to, aby nasze finanse były w porządku, zwłaszcza że czekały nas jeszcze duże wydatki na ślub i próbowałem wszystko policzyć. Naprawdę martwi mnie, że próbuję usprawiedliwić swoją zdradę, sprowadzając wszystko do moich wad. Ciągle powtarza, że jest w szoku, że od tak wyrzucam osiem lat naszego związku. I ciągle muszę jej przypominać, to nie ja wyrzuciłem ten związek, to ona to zrobiła swoimi działaniami. Stwierdziła też, że zbyt szybko opowiedziałem o wszystkim wielu osobom i że moglibyśmy załatwić to we dwoje. A jeszcze powiedziała, że nie musiałaby szukać kontaktu z kimś innym, gdybym był lepszym słuchaczem. W końcu dowiedziałem się, jak daleko to zaszło. Sądząc po wiadomościach, ona i ten kolega zaczęli pisać dwa, trzy tygodnie temu. Wymieniali tylko wiadomości, nie licząc osobistych rozmów w pracy. Zaprosił ją do parku, żeby pograli w koszykówkę i porozmawiali. Poszła i w końcu się pocałowali. Naprawdę wierzę, że na razie nie zaszło to dalej, ale byłoby to nieuniknione w najbliższej przyszłości. Oczywiście twierdzi, że on nie jest jej chłopakiem. Dziś wieczorem znowu gdzieś pojechała. Nie wiem, gdzie jest. Prawdopodobnie spędza czas z nim albo z przyjaciółką. Mieszkanie pod jednym dachem jest teraz strasznie nie, ale mam nadzieję, że wszystko wkrótce się rozwiąże. Wydaje mi się, że ona chce, żebym dał jej szansę i spróbował odbudować związek, ale nie sądzę, żebym kiedykolwiek mógł jej znowu zaufać. Oczywiście, najprostszym rozwiązaniem byłoby wybaczyć i spróbować zacząć od nowa, ale jestem pewien, że nie byłbym naprawdę szczęśliwy w takim układzie. Zrozumienie pierwotnych przyczyn pomogło mi trochę dojść do siebie. Pozwoli mi to popracować nad sobą i swoimi błędami w komunikacji oraz spojrzeć na sytuację z innej strony. Dziś zacząłem chodzić na siłownię. Planuję też wznowić przygotowania do uzyskania certyfikatu C P A. Wziąłem dziesięć dni urlopu, żeby skupić się na swoim zdrowiu psychicznym. Zadzwoniłem dziś do agencji ślubnej i oficjalnie odwołałem ślub. Udało nam się odzyskać tylko część pieniędzy, chyba że zarezerwowane miejsce uda się odsprzedać innej parze, co jest mało prawdopodobne. Porozmawiałem też ponownie z jej rodzicami, żeby byli na bieżąco. Mieszkają daleko i prawdopodobnie martwią się o swoją córkę. Dałem jasno do zrozumienia, że wszystko jest u nas spokojnie i nie mają się o co martwić. Zrobiłem rozeznanie w stopach procentowych kredytów hipotecznych. Przy obecnych odsetkach nie znajdę innego domu z taką samą miesięczną ratą. Za te pieniądze ledwo znajdę nawet mniejsze mieszkanie. Najlepszą opcją będzie prawdopodobnie wykupienie jej udziału i zatrzymanie domu dla siebie. Ona wydaje się na to zgadzać. Wezwiemy rzeczoznawcę, żeby ją wycenił. Zdecyduję, czy to dla mnie realne.
Przechodzimy do kolejnej części, ale napiszcie, co sądzicie. Autor przyznaje się do swoich błędów w komunikacji. Czy waszym zdaniem to w jakikolwiek sposób usprawiedliwia to, co zrobiła jego narzeczona? Dajcie znać, co o tym myślicie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, polubcie ten film, to bardzo pomaga kanałowi rosnąć. A oto aktualizacja numer trzy. Aktualizacja trzy. Minęły trzy tygodnie od początku całej tej sytuacji. To był bardzo napięty, emocjonalny i pełen wydarzeń czas. Nie będę kłamać. W pierwszych dniach po tym, co się stało, byłem żałosnym widokiem. Dosłownie poniżałem się, żeby ją odzyskać. Czepiałem się jej zdradzieckich łap. Wstyd się do tego przyznać, ale tak było. I to jest po prostu część procesu rozstania. Będąc w tak wrażliwym stanie, próbowałem zrobić wszystko dobrze, naprawić sytuację, ale nic nie działało. W pewnym momencie powiedziała mi prosto w twarz, że stała przed wyborem. Ja albo on. I dokonała właściwego wyboru, wybierając jego. Myślę, że właśnie wtedy ostatecznie się obudziłem i zrozumiałem, że pozwoliłem mojej samoocenie spaść poniżej dna. Musiałem zrobić krok w tył i skupić się na sobie i swoich interesach. Po ośmiu latach spędzonych na dbaniu o drugą osobę, trudno było przestawić się na siebie. Ale właśnie tym się od tamtej pory zajmuję. Przeniosłem nasze wspólne oszczędności na swoje osobiste konto. Policzyłem, ile pieniędzy było moich, a resztę przelałem z powrotem na nasze wspólne konto, żeby mogła zabrać swoją część. Zacząłem trenować codziennie od momentu zerwania. Sport nie tylko poprawia moją formę fizyczną, ale także pomaga zachować zdrowie psychiczne. Kupiłem sobie garnitur, poszedłem na kurs masażu, zacząłem częściej spędzać czas z przyjaciółmi i rodziną. Ogólnie rzecz biorąc, związek z nią oddalił mnie od bliskich i to powinna być ogromna czerwona flaga. Ale wtedy tego nie zauważałem. Wcześniej w ogóle nie kupowałem sobie ubrań. Ciągle myślałem tylko o tym, by zapewnić byt jej i naszym zwierzętom. Teraz staram się robić coś dla siebie. Po raz pierwszy w życiu zacząłem chodzić do psychoterapeuty raz w tygodniu. I to pomaga mi uporać się z sytuacją i pracować nad sobą. Myślę, że nawet gdy wszystko się uspokoi, będę kontynuował. Podoba mi się, że pracuję nad sobą. Teraz do ważniejszych spraw. Nadal mieszkam z byłą w jednym domu, ale teraz ona śpi w sypialni gościnnej. Praktycznie nie rozmawiamy, chyba że jest to konieczne. W stylu, nakarmisz psy? Uważam ją za okropną osobę, a ona, niezależnie od tego, co mówię, w swojej głowie uważa, że to ja jestem winny. Oskarżanie kogoś o słabą komunikację, a potem używanie tego jako wymówki, żeby samemu nie być winnym.
To hipokryzja. Używanie tego jako wymówki, by nie mówić o swoich problemach i zdradzić. Ona żyje w swoim wymyślonym świecie, a ja przestałem próbować ją do czegokolwiek przekonać, bo to bez sensu. Zacząłem już proces sprzedaży domu, znalazłem agenta, uzgodniłem cenę, ale potem ona nagle poprosiła mnie, żebym skontaktował się jeszcze z dwoma agentami i poznał ich opinie, z których jednego poleciła jej przyjaciółka. No tak, oczywiście. Wykonałem niezbędne telefony, umówiłem wszystkie spotkania i spotkałem się ze wszystkimi. Tak było zawsze w naszym związku. Ja zawsze wszystko robiłem, a ona tylko wskazywała, co jeszcze mam zrobić. To niesprawiedliwe, ale zgodziłem się, żeby tylko szybciej mieć to za sobą. Ostatecznie i tak wybraliśmy pierwszego agenta. W niedzielę zrobiliśmy zdjęcia domu i już tego samego wieczoru wystawiliśmy go na sprzedaż. W tę sobotę jest dzień otwarty i już teraz jest duże zainteresowanie ofertą ze strony kupujących. Ona zamierza przenieść konia do jakiejś stajni. Omówiliśmy sprawę psów. Ostatecznie ustaliliśmy, że ja zatrzymam jednego, a ona weźmie drugiego. Szczerze mówiąc, to daje mi szansę na prawdziwie czysty start. Tydzień temu poznałem dziewczynę, z którą zacząłem spędzać dużo czasu. Nie mam wygórowanych oczekiwań, ale po prostu lubię z nią rozmawiać. Przeżyła podobną sytuację w przeszłości i pomaga mi sobie radzić. To bardzo nietypowe uczucie rozmawiać z dobrą, uważną i niezależną kobietą. To uświadomiło mi, jak bardzo moja była była egoistyczna. Powiedziała, że czuła się zniechęcona i zmanipulowana. Ja już nie pozwolę wciągnąć się w pułapkę komfortu. Będę utrzymywać kontakt z rodziną i przyjaciółmi, a nie poświęcać ich dla związku. Ogromne podziękowania dla każdego z was, kto komentował mój post. Napisałem go, bo nie wiedziałem, co robić. Każdy z was, kto znalazł czas, by pomóc nieznajomemu w internecie, jest niesamowitą osobą. Przeczytałem każdy komentarz. Z niecierpliwością czekam na następny rozdział mojego życia, dokądkolwiek mnie zaprowadzi. Dziękuję wam wszystkim z całego serca. Aktualizacja cztery. Pracowałem nad swoim biznesem. Rozumiałem, że życie stanie się droższe i chciałem się przygotować. W okresie od kwietnia do trzydziestego czerwca, kiedy ostatecznie się wyprowadziłem, mój biznes przyniósł sześciocyfrową sumę. Nie robiłem dużych zakupów, co pozwoliło mi zgromadzić sporą sumę oprócz pieniędzy ze sprzedaży domu. Dzięki temu mogłem bez problemu pozwolić sobie na dobry dom w dobrej dzielnicy z przestronnym podwórkiem dla psa, który został ze mną. Sprzedaż starego domu poszła gładko, ale zakup nowego nie był łatwy. Na szczęście kupujący mój dom pozwolili mi wynajmować go od nich jeszcze przez parę tygodni, dopóki szukałem nowego lokum. Złożyłem sześć ofert na różne domy i dopiero ostatnią przyjęto na początku czerwca. Mieszkanie w starym domu po wyprowadzce byłej było trudne, bo był pełen wspomnień.
Szczególnie po tym, jak zabrała swojego psa. Wydawał się pusty. Przeprowadzka była ciężka, ale przyjaciele i rodzina bardzo mi pomogli. Teraz mieszkam w nowym domu już od około dwóch miesięcy i z każdym dniem coraz bardziej czuję się w nim jak u siebie. Nadal spotykam się z tamtą dziewczyną i teraz oficjalnie jesteśmy w związku. Mieszkam teraz bliżej niej, co jest bardzo wygodne. Dobrze mnie traktuje i mam szczęście, że pojawiła się w moim życiu. Pomogła mi przejść przez ten okres i rozumie moje wahania nastrojów oraz potrzebę przestrzeni osobistej. Nigdy wcześniej nie byłem w związku, w którym ktoś tak dobrze mnie traktował. To sprawia, że staję się lepszy. Czuję, że stałem się bardziej dojrzały emocjonalnie, mimo że było to jedno z najcięższych doświadczeń w moim życiu. Cieszę się, że to się stało. Miałem zamiar ożenić się z egoistyczną, niewdzięczną kobietą. Żyłem w rutynie, bo było mi wygodnie i nie chciałem burzyć stabilności dla własnego szczęścia. Teraz pracuję nad sobą i uczę się rozumieć, czego naprawdę chcę. Zrobię też wszystko, żeby mój pies miał jak najlepsze życie. Często myślę o byłej, wspominam zarówno dobre, jak i złe chwile, ale mój psycholog pomógł mi uświadomić sobie, że najprawdopodobniej nigdy nie otrzymam od niej przeprosin. Jest zbyt dumna, by przyznać, że postąpiła źle. Praktycznie nie mamy kontaktu. Nie planuję spotykać się ani z nią, ani z tym drugim psem. Zdecydowałem, że tak będzie lepiej dla wszystkich. Jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach. Odpowiem, ale ta historia jest dla mnie zakończona i nie będę już pisał postów. Dziękuję wszystkim, którzy śledzili tę sytuację i mnie wspierali. Pomogliście mi bardziej, niż możecie sobie wyobrazić. Teraz z niecierpliwością czekam na następny etap mojego życia, dokądkolwiek mnie zaprowadzi. Dziękuję. I tak kończy się ta historia. Jeśli podobała wam się ta opowieść i chcecie dalej słuchać jeszcze więcej takich historii, to koniecznie zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych odcinków. Pamiętajcie, wasza aktywność jest kluczowa, aby ten kanał mógł się dalej rozwijać. A teraz jestem bardzo ciekawy waszej opinii. Osobiście uważam, że te wszystkie oskarżenia ze strony narzeczonej, że za dużo pracował, że nie słuchał, mogły być prawdziwe. Ale, co najważniejsze, to absolutnie w żaden sposób nie usprawiedliwia zdrady. Jeśli coś ci nie pasuje w partnerze, rozmawiasz. Jeśli rozmowa nie działa, odchodzisz. Ale obwinianie go za własny romans? To już przesada. Zgadzacie się ze mną? Co wy byście zrobili inaczej na miejscu autora? Napiszcie swoje przemyślenia w komentarzach. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał do końca i do zobaczenia w następnym filmie.